Seria dziesiąta, tak jak zapowiadałem, pierwsza z trzech rozstawionych serii, to już zawodnicy powinni pływać bardzo szybko. Na torze 0 płynie Kacper Torba, Lubanie, tor pierwszy, Jakub Zychowicz z Znicz Koszalin, tor drugi Adam Rybarczyk, Legia Warszawa, tor trzeci Władysław Budkiewicz, Juvenia Białystok, tor czwarty Gracjan Domański, MKP Kołobrzeg, tor piąty Michał Kapias, Secret Gliwice, tor szósty Bartłomiej Koziejko, Kormoran Olsztyn, tor siódmy Maciej Stolarski, Słowianka Gorzów Wielkopolski, tor ósmy Grzegorz Kano, Śląsk Wrocław i na torze dziewiątym płynie Oskar Szczepański, MKP Szczecin, Gracjan Domański 26.13, Władysław Budkiewicz 26.31, Michał Kapias 26.55, poniżej 27 sekund trójka zawodników rozpoczęła. To już nie ma żartów, każdy nie chce przegapić sytuacji, aby znaleźć się w dniu dzisiejszym w finale, a zdecydowanie ta trójka prowadzi i zwycięża w wyścigu dziesiątym, pierwszym z trzech rozstawionych. 54.38, wielkie brawa, najlepszy rezultat do tej pory zanotował zawodnik Secretu Gliwice Michał Kapias.